Hej, witam Cię na kanale Odmładzanie na ekranie. Dzisiaj kolejny temat, którym chciałem Was zainteresować. Ja już w tamtym roku robiłem film o maceracie z marchwi, a dokładnie z pestek marchwi. Naprawdę coś niewiarygodne, niewiarygodnie dobrego dla naszej urody, przede wszystkim na, właśnie w okresie, kiedy teraz, kiedy się opalamy, kiedy dbamy o swoją skórę, aby się przede wszystkim zabezpieczyć od promieni. Z drugiej strony, żeby skóra otrzymała piękny koloryt, wiadomo, e, potrzebny do tego jest beta-karoten. Beta-karoten, który bardzo, w bardzo dużej ilości znajduje się między innymi w marchwi. Chciałem Tobie podać dzisiaj taki prosty przepis, jak sobie zrobić, bo jeżeli chodzi o ten macerat z pestek, oczywiście jest niesamowicie dobry, jest najlepszy moim zdaniem, ale wierzcie mi, że w większości tych olejków, które gdzieś tam czytamy, nie wczytujemy się za bardzo w tył, jest napisane macerat z marchwi, to jest takie ogólnie powiedziane, natomiast tak naprawdę to jest macerat właśnie z marchwi, a nie z pestek, z pestek marchwi. I to jest olbrzymia różnica, ponieważ ten beta-karoten tam występuje w znacznie mniejszej ilości, a ja chciałem Tobie po prostu podać, w jaki sposób, w bardzo prosty sposób tutaj można sobie po prostu taki olejek zrobić. Bo wiadomo, jeżeli smarujemy samą twarz, przede wszystkim dla poprawy urody, ale też dla zabezpieczenia, jeżeli chodzi o promienie słoneczne i też poprawy tego kolorytu, jeżeli chodzi o opalanie, no to wiadomo, że nam tak naprawdę zależy, jeżeli idziemy na, gdzieś tam na tą ym, plażę, idziemy się gdzieś opalać do ogródka, czy tam gdzieś na balkon, no to wiadomo, potrzebny jest na całe ciało ten olejek. Ja chciałem tutaj podać taki bardzo prosty przepis, że warto sobie po prostu zrobić, zwłaszcza że jest czerwiec, za chwilę lipiec, sierpień, będziemy, będziemy gdzieś wyjeżdżać na jakieś, na jakieś wakacje, albo też po prostu będziemy się opalać na jakiś, na jakiś, na jakiś Rodos, czyli, czyli mówię tutaj o, o ogródkach działkowych lub też innych działkach. Wiadomo, że każdy, gdzie tylko ma możliwość, to próbuje odpocząć, a kobiety uwielbiają opalanie, bo wiadomo też oprócz witaminy D trzy, która daje też taką, um, taką dobrą energię, lepiej się czujemy, prawda? Lep-, mamy lepsze samopoczucie właśnie od słońca. Więc ten olejek, bardzo prosty przepis, ja myślę, że warto z niego skorzystać. Do tego potrzebne są przede wszystkim marchew, potrzebna jest marchew, ale dobrej jakości. Słuchajcie, poszukajcie w jakimś ekologicznym sklepie, e, kupcie sobie, drogie panie, bo myślę, że to może pa-, panowie też zrobią dla swoich żon czy, czy dziewczyn. E, kupcie sobie po prostu cztery pięć jakichś ładnych, dorodnych marchewek. Do tego ol-, olejek, ol-, olej. Olej, jaki olej? Ja oczywiście zachęcam Was, taki, taki uważam najlepszy olej do takich rzeczy, jeżeli chodzi o kosmetykę, o to, że bardzo łatwo się wchłania, że się fajnie mm, wsmarowuje, nie jest gęsty, to uważam, że bardzo dobry jest pe-, olej z pestek winogron. On sam w sobie jest bardzo dobry, ale ja polecam go do, mate-, do maceratów. Oczywiście można też skorzystać z oleju słonecznikowego, można też ole-, skorzystać z innego, mm, oliwy z oliwek.
Ale ten, uważam, olej z, mm, właśnie z pestek winogron jest bardzo dobry. I tutaj nie trzeba ekologicznego, można kupić najtańszy gdzieś ze sklepu, nawet rafinowany i zrobić z niego po prostu macerat. Czyli mamy te marchewki, mam nadzieję, że będziecie mieli do, dostęp do takiej marchewki gdzieś ekologicznej. Oczywiście obieramy, yy, ścieramy tę marchewkę, zalewamy tym właśnie olejem z pestek winogron. On sam w sobie jest, uważam, bardzo dobry, jeżeli chodzi o kosmetykę, jeżeli to by byłoby oczywiście nierafinowany. Rafinowany myślę, że też jest dosyć dobry. Wiadomo, że on traci bardzo dużo właściwości. Nie można tego porównywać, ale jest sam w sobie świetny, można powiedzieć, przenoszeniem, jest takim przenoszeniem tych wszystkich wartości, które są właśnie w marchwi. A co mamy w marchwi? Oczywiście beta-karoten, prowitaminę A, mamy też witaminę E, mamy inne, inne w ogóle składniki, czyli te wszystkie, o których ja już mówiłem na filmie o olejku z pestek, z pestek właśnie marchwi. On jest oczywiście dużo bardziej zasobny w ten beta-karoten, ten jest mniej, ale też naprawdę, jeżeli to będzie dobrej jakości marchew, ścieramy ją po prostu, zalewamy tym, olej, tą, tym olejem i odstawiamy w ciemne miejsce. Może to być dwa tygodnie, może być cztery. Po prostu macerujemy. Codziennie możemy co dwa dni podejść, wstrząśniemy tą butelką, wstrząśniemy tym naczyniem, w którym to będzie. Pamiętajmy, żeby tego nie poddawać właśnie obróbce słońca, żeby to słońce nie miało dostępu do tego maceratu i ten macerat po prostu nam się będzie robił. I ta marchew odda właśnie beta-karoten, witaminę E i inne składniki mineralne, które będą dla nas bardzo dobre. I potem taką po dwóch albo też po czterech, jak kto woli, po dwóch też na pewno będzie to już ładny kolor miało. Po prostu odcedzamy ten olej od, i od, po prostu wyrzucamy ten, tą, tą startą marchew i w tym momencie mamy olejek czysty do tego, żeby się posmarować, będąc gdzieś na wakacjach, na działce. Ten kolor skóry będzie bardzo ładny, słońce będzie opalało nas też już bardzo ciekawie i to na pewno koloryt będzie zupełnie inny, jeżeli będziemy właśnie korzystali z tego, z tego maceratu z marchwi. Jeżeli oczywiście no, masz większą, bardziej zasobną kieszeń, no to wiadomo, że kupując właśnie taki bardzo małą trzydziestkę takiego maceratu z, z pestek, czy z pestek, to w tym momencie nie są pestki, tylko nasiona marchwi, wiadomo, że to będzie silniejsze, bo tam jest jednak w nasionach mamy to życie. Tutaj w tej bulwie, czyli w owocu, mamy troszeczkę mniej, prawdopodobnie, tak mi się wydaje, bo zawsze tak jest, tutaj nie ma coś, nie ma co ukrywać, natomiast no, Koszt tego jest zupełnie inny, prawda? Bo jeżeli tutaj kupimy pół litra i zalejemy, ale pamiętajmy, żeby to było zalanie takie, można powiedzieć, żeby tego materiału, czyli tej marchwi było sporo, prawda? Jeżeli my robimy z pół litra, to tej marchwi musimy kupić więcej. Jeżeli chcemy mniej, żeby wykorzystać, żeby ten olej po prostu był cały, cała ta marchew starta była zalana olejem, czyli e, można powiedzieć wypełniony ten olej powinien być tą właśnie startą marchewką. Wtedy mamy ten efekt bardzo dobry. No wiadomo, że koszt takiej marchewki jest troszkę wyższy niż w markecie, ale mamy tutaj zupełnie inny budulec. Przede wszystkim tutaj nie ma, e, nie spotykamy prawdopodobnie żadnych toksyn i innych środków, które mogą zaszkodzić. Są naturalne te marchewki, ta, nawet ten zapach tej marchewki będzie zupełnie inny, zdecydowanie, bo jak kupuję gdzieś tam od rolnika, jak wiozę tą marchewkę, to naprawdę na sok, to ja czuję zupełnie inny zapach niż ta, która jest wymyta przez, przez producentów pod market, wyczyszczona, zapakowana, ona jest po prostu sucha, to jest zupełnie coś innego. Jak kupuję, to jeszcze jest z ziemi gdzieś tam za, w kopcu wyciągnięta, ja ją mi gdzieś tam wydaje, a potem sobie robię ten sok, jest to zupełnie inna bajka, oczywiście więcej pracy trzeba wyczyścić, trzeba to wszystko zrobić. Natomiast ja Wam polecam właśnie taki macerat z marchwi, po prostu z marchwi, najprostszy jaki może być, chyba taki, e, dla mnie to jest super e, w ogóle macerat, on świetnie działa, mam naprawdę bardzo dobre opinie od osób, które mnie oglądają, dziewczyny używają mm, jakiejkolwiek pęknięcia, pajączki, tam gdzie witamina E oczywiście jest potrzebna, beta-karoten, czyli prowitamina A, tam wszędzie po prostu ten macerat z marchwi jest bardzo, bardzo dobry. Czyli jeżeli nie chcemy po prostu korzystać i kupować gdzieś maceratu, po pierwsze nie wiemy, jaki jest olej użyty. To jest, to jest dla mnie no, numer jeden. Piszę słonecznikowy. Pytanie, jaki słonecznikowy? Dlatego tutaj kupujemy coś, co już wiemy. Jeżeli wiemy, że na przykład jest to olej właśnie z pestek winogron, może być słabszej jakości, prawda, czyli rafinowany, no to się tego spodziewamy. Ja podejrzewam, że, że, że w większości tych maceratów też są rafinowane rzeczy, słuchajcie, tam nie ma wykorzystanych dobrej jakości. Jeżeli ktoś robi macerat z pestek, no to myślę, że już wtedy inwestuje, bo ten macerat jest znacznie, znacznie droższy. Bo zresztą zobaczcie sobie, jakie są rozbieżności cen. Jak wejdziecie sobie na jakiś tam portal i wrzucicie sobie ceny, zobaczycie, że nie wiem, trzydziestka danej, e, danej oli, ole, olejku z, z marchwi, czyli maceratu, ma zupełnie inną cenę od tej trzydziestki, która właśnie jest zrobiona z, e, z nasion marchwi, no i na dobrym oleju. No niestety, no nie czarujmy się, każdy chce zarobić, ale w tym wypadku ja Wam daję bardzo dobry przepis, można powiedzieć za pół darmo, bardziej sprawdzony. Już wiecie na pewno, że ta marchew pochodzi z jakiegoś dobrego miejsca, kupiliście go w dobrym źródle, no więc myślę, że już tutaj macie wielki, wielki plus. Poza tym koszt będzie znacznie mniejszy, możecie zrobić pół litra sobie tego i do smarowania, słuchajcie, jak znalazł. Trzymajcie się, pozdrawiam. Ja ten film będę robił w, w środku gdzieś tygodnia. Myślę, że trochę bardziej przyspieszę z tymi moimi filmami. Cały czas pracuję nad tym, żeby odpalić drugi kanał, bo wiele osób wie, że ja się zajmuję też finansami. Tytuł już jest. Dużo osób mnie pyta, żebym zrobił jakieś kursy na temat właśnie finansów, czy tego, jak inwestuję, czy to w kryptowaluty, czy też w złoto inwestycyjne, czy też w inne pomysły. W ogóle jaki mam pogląd na te tematy, wiadomo, dla mnie, zresztą dla człowieka, słuchajcie, no są trzy rzeczy, które człowiek najbardziej potrzebuje. Mówi się o tym, że oczywiście zdrowie, pieniądze i miłość. Tak naprawdę te dwie rzeczy e, korelują tą pierwszą, najważniejszą, czyli miłość, czyli człowiek jest, chce być przede wszystkim kochany, ale wiadomo, że bezpieczeństwo, czyli pieniądze, zdrowie, to wszystko gdzieś tam łączy się w całość, więc e, absolutnie to nie jest tak, że samym zdrowiem będziemy tylko żyli, samymi olejkami, samymi rzeczami, ale wiadomo, że jak sobie poczytacie, posłuchacie wszystkie newsy, teraz gdzieś tam czasami, e, jak jakąś tam przerwę mam, oglądam sobie gdzieś jakieś e, portale informacyjne, to są właśnie wywiady z ludźmi, którzy, nie wiem, zachorowali na ciężką chorobę, nie ma teraz refundacji leku, lek kosztuje czterdzieści tysięcy złotych, słuchajcie, mimo to, że to są ludzie, którzy mają wysoką emeryturę, czy tam wysokie jakieś uposażenia, po prostu nie stać ich na taką bardzo drogą, słuchajcie, kurację, sprzedają wszystko, sprzedają mieszkania, więc warto tak naprawdę zainwestować w to zdrowie, warto zadbać o to. Oczywiście my wszystkiego nie wiemy, co będzie, jak będzie, ale masz to przekonanie, że zrobiłeś wszystko, zrobiłaś wszystko do tego, żeby to zdrowie poprawić, prawda? Czyli, nie wiem, płukałam o olejem usta przez cały czas, prawda? Dostarczałam witaminy D trzy, dostarczaliśmy witaminy C regularnie, magnezu, tego wszystkiego, jakiś ruch, a oczywiście nawadnianie, woda, podstawa, słuchajcie, teraz ten okres, pamiętajcie, to jest podstawa. Wiem, że niektórym się nie chce, ale niestety mm, oczywiście teraz są owoce, prawda? Pojawiają się gdzieś arbuzy, oczywiście coraz lepsze są truskawki. Już gdzieś się pojawiają te krajowe, podejrzewam, że nie są jeszcze z pól, tylko z, gdzieś tam z podpoli, ale już są krajowe i już można korzystać z tej witaminy C, z tego dobrodziejstwa. Truskawki są, są fajne. Myślę, że z następny odcinek znowu będzie trochę też o urodzie. Ostatnio mnie to natknęło, żeby troszeczkę zrobić też kwestie zdrowotne, a teraz znowu też jakieś takie poradniki dla Was, jak zrobić właśnie. Myślę, że taki właśnie ten macerat z marchwi może Wam się przydać. Prosty przepis, banalnie prosty. Myślę, że fajnie jechać nad morze, posmarować się takim, oprócz tych gdzieś samopalaczy, gdzieś tam jak się troszeczkę po, już to jest nasz, nasze ciało się przyzwyczai do tego słońca, będzie troszeczkę można wtedy go, że tak powiem, pomóc mu wejść i też nabrać fajnego kolorytu. Ta skóra nie będzie taka zniszczona. Pamiętajmy, że to odżywiamy. Mamy witaminę życia E, mamy prowitaminę, czyli beta-karoten, witaminę A. Te rzeczy po prostu odżywiają. Ta skóra jest w zupełnie innym stanie. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć.